Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Łomży będzie współpracowało z Wyższą Szkołą Agrobiznesu. Wszystko po to, aby środowisko było czyste i aby w Łomży było zielono.
W różnych miejscach miasta będą te drzewka, podobnie tutaj u nas też zasadzimy, no bo to czekamy na pierwsze wyniki, które na pewno będą dobre, bo popatrzcie wzrost masy, bo mnie to przeraziło, że 3 metry drzewko rośnie rocznie.
Dziś podpisane porozumienie dotyczy współpracy między Miejskim Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Łomży a instytucjami naukowymi, które będą prowadzić badania w zakresie bardzo popularnego drzewka, jakim jest Oxytree, ale również szeroko rozumianej zieleni, oraz dotyczą również kształcenia kadr, które mogą w dłuższej perspektywie zasilić Zakład Dróg i Zieleni Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Łomży.
Jakieś jeszcze korzyści osiągnie zakład dzięki tej współpracy?
Pozwoli nam zrobić krok do przodu. Ja już też mówiłem o tym wcześniej w trakcie konferencji. W mojej ocenie jest to pierwszy etap modernizacji Grabówki. W zakresie jakości świadczenia przez nas usług poprawi to z jednej strony jakość tej zieleni, którą będziemy mieć w mieście, i z drugiej strony też, tak jak mówię, poprawi, może podniesie kwalifikację naszej kadry. Podstawowe korzyści, które wynikają dla mieszkańców, jest to znacząca poprawa jakości powietrza. Drzewko to generuje około 10 razy więcej tlenu niż inne drzewa. W dobie wszechobecnego smogu jest to wartość, duża wartość tego projektu. Tutaj pan doktor w sposób szczegółowy przedstawił nam, jakie możliwości ma to drzewko. Wierzę, że ten aspekt ekologiczny będzie tym, że tak powiem, tą najistotniejszym elementem tego projektu, natomiast zakładam, iż inne korzyści płynące z tej inwestycji również przyczynią się do rozwoju miasta.
Drzewa Oxytree jest to wyhodowane zostały przez naukowców, hodowców hiszpańskich na początku XXI wieku. Są to drzewa, inaczej mówimy tlenowe drzewa, dlatego że nazwa ich powstała w wyniku dwóch słów, oksygenium i tri, drzewo tlenowe. Według hiszpańskich danych pochłaniają bardzo dużo dwutlenku węgla, dziesięciokrotnie więcej niż nasze rodzime drzewa buk, akacja rubinowa. Nie są możliwością inwazyjną, podobnie jak barszcz Sosnowskiego, prawda, który był sprowadzany ze względu na to, że są to w wyniku hodowli in vitro. Sadzimy tylko sadzonki, te sadzonki nie rozmnażają się z nasion.
Ponadto my mamy, proszę Państwa, w tej chwili 2- i 3-letnie doświadczenie. Monitorujemy plantację w sumie ponad 10 hektarów już w tej chwili. Drzewa te mają bardzo duży, duży przyrost. Z ubiegłego roku przyrost drzew dwuletnich wynosił 2 cm na dobę, drzew trzyletnich 1,8 cm. W innych plantacjach mamy nawet porobione całą dokumentację fotograficzną. Drzewa osiągnęły już w trzecim roku 7,5 metra wysokości. Nasze drzewa, może ze względu na to, że są to gleby lżejsze i piaszczyste, osiągnęły wysokość 4 metry 60 cm takiego przyrostu. W tym roku sadzimy nowe doświadczenie, zakładamy z ilości 40 sztuk drzew, sadzonek, pod względem energetycznym, bo chcę powiedzieć, że te drzewa spalane, w wyniku spalania uzyskujemy taką energię, jaką uzyskuje się z węgla kamiennego spalanego w elektrowni w Ostrołęce. Jest on mniejszy tylko o 27%. Ponadto drewno to jest lekkie, możliwością zastosowania w budownictwie, a szczególnie w meblarstwie. Piękne, jasne drewno i przede wszystkim lekkie, odporne również na pochłanianie wody. To doświadczenie, które będzie zakładane również na terenie miasta, chcemy zobaczyć, jak będzie walka ze smogiem, jak te drzewa zaklimatyzują się, jak te drzewa w wyniku na zasolenie gleb w ciągach ulicznych będą reagowały na wodę wraz z solą rozpuszczoną.
Projekt Drzewek Oxytree jest nowym projektem w Polsce i dotyczy także sfery ochrony tych drzew przed organizmami szkodliwymi. Mówimy tutaj o szkodnikach, mówimy tutaj o patogenach grzybowych, bo jak Państwo jesteście w stanie zaobserwować, nasze drzewa, na przykład kasztanowce, chorują bardzo i są atakowane przez śrutówka kasztanowcowiaczka, czy w lasach sosny atakowane są przez nicienie, przez węgorka sosnowca i niestety nie ma jak dotąd skutecznych metod ochrony. Oxytree jest nowym obiektem badawczym i w tej chwili tylko możemy przypuszczać, że mogą nastąpić zagrożenia ze strony szkodników czy chorób grzybowych i przewidywać, jakie skuteczne metody wybrać. Mogą być to metody biologiczne, a więc takie, które nie ingerują w środowisko, czyli poszukiwanie naturalnych wrogów, czy też w konsekwencji w ostatecznym już etapie zastosowanie metod chemicznych, czyli poszukiwanie tak zwanych pestycydów, które byłyby skuteczne. Jest to na pewno projekt ciekawy pod tym względem, że drzewa te mają ogromny potencjał kumulowania w sobie zanieczyszczeń. Także tutaj również nie ma zbyt szeroko prowadzonych badań pod tym kątem. Jest to wyzwanie dla naukowców i Poszukiwania, jakie zanieczyszczenia są wchłaniane w jakim stopniu. Problem zasolenia to zapewne znany jest wszystkim i z tym boryka się każde miasto, a więc jaka będzie przeżywalność tych roślin w trudnych warunkach i tym bardziej, że te rośliny będą sadzone na słabych glebach, które można powiedzieć dominują tutaj w północno-wschodniej Polsce. Pytań możemy stawiać wiele, na te pytania dopiero odpowiedzi będziemy mogli udzielić po kilku latach zintensyfikowanych badań.